Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Bóg mi świadkiem, że w tym, co do was mówię, nie ma równocześnie tak i nie. Syn Boży, Chrystus Jezus, ten, którego głosiłem wam, ja i Sylwan, i Tymoteusz, nie był tak i nie, lecz dokonało się w nim tak, albowiem ile tylko obietnic Bożych, wszystkie w nim są tak. Dlatego też przez Niego wypowiada się nasze Amen, Bogu na chwałę. Tym zaś, który umacnia nas wespół z wami w Chrystusie i który nas namaścił, jest Bóg. On też wcisnął na nas pieczęć i zostawił zadatek Ducha w sercach naszych. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Okaż swym sługom pogodne oblicze. Okaż swym sługom pogodne oblicze. Twoje napomnienia, Panie, są przedziwne, dlatego przestrzega ich moja dusza. Poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Okaż swym sługom pogodne oblicze. Zaczerpnę powietrza otwartymi ustami, bo pragnę Twoich przykazań. Zwróć się ku mnie i zmiłuj się nade mną, tak jak czynisz z miłującymi Twe imię. Okaż swym sługom pogodne oblicze. Umocnij moje kroki Twoim słowem, niech żadna niegodziwość nie panuje we mnie. Okaż Twemu słudze światło swego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. Okaż swym sługom pogodne oblicze. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego. Alleluja, Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy nasze oczy od czasu do czasu podniesiemy ku górze, a dobrze by było, gdyby jako chrześcijanie czasem spojrzeć w niebo, to jest coś na niebie bardzo pociągającego, jakaś wielka tajemnica, która tę naszą uwagę koncentruje, czy to na gwiazdach, czy to, no właśnie, na jednym z ciał niebieskich, które dobrze znamy, na Księżycu. I nie bez przyczyny mówię na samym początku o Księżycu, bo to Słowo Boże, które przed chwilą usłyszeliśmy, będziemy chcieli odnieść właśnie do Księżyca. Gdyby zapytać naukowców, astrologów, którzy zajmują się badaniem gwiazd, badaniem ciał niebieskich, planet, również Księżycem, to powiedzieliby o tym, że Księżyc nie emituje własnego światła, ale Księżyc to światło odbija. Odbija światło słoneczne. I odbija nie sto procent tego światła, tego promieniowania, ale zaledwie dziesięć do dwunastu procent, tak szacują astrologowie. I ten księżyc świeci szczególnie jasno, kiedy niebo jest bezchmurne i kiedy na niebie widać liczne gwiazdy. Kiedy jest dobrze oświetlony księżyc, to możemy go tutaj na ziemi zobaczyć za dnia. Jest to bardzo rzadko w ciągu roku, kiedy można taki księżyc szczególnie w pełni zobaczyć. Dlaczego mówimy o księżycu?
Bo w kontekście tej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, wy jesteście światłem świata. Pan Jezus do każdego i każdej z nas dzisiaj chce powiedzieć, że mamy świecić nie własnym światłem, nie własnym blaskiem, nie własną chwałą, ale światłem, które pochodzi od tego słońca, które nie zna zachodu, od samego Jezusa Chrystusa. Pan Jezus chce, byśmy to Jego światło odbijali sobą, swoimi słowami, zachowaniem, stylem bycia na co dzień, ale nie tylko dla tych, których lubimy, których kochamy, którzy są dla nas bliscy, ale żeby to światło Boże odbijało i promieniowało od nas do wszystkich, nawet do naszych nieprzyjaciół. Pan Jezus pragnie, byśmy byli tym światłem dla innych, byśmy swoją postawą budzili w sercach innych nadzieję, żebyśmy swoim życiem rozpalali ich do jeszcze większej miłości, żebyśmy mogli płonąć jasno i zauważalnie, tak jak światło i miasto, które jest położone na górze. Tutaj te słowa nabierają w waszej miejscowości szczególnego znaczenia. To światło nigdy nie może przysłaniać Pana Boga, tak jak księżyc, który to światło słoneczne odbija. Ale oprócz światła słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, tak jak ksiądz Tomasz na początku mszy zauważył, o jednym ze składników kuchennych, który dla każdej kucharki, dla każdego kucharza, dla każdego, kto gotuje w kuchni, jest niezbędny. Mowa tutaj oczywiście o soli. Pan Jezus mówi do nas: wy jesteście solą ziemi. Pan Jezus pragnie nie tylko, byśmy byli światłem, ale chce, byśmy byli jak sól. Do takiego prostego składnika porównuje nasze bycie tutaj na ziemi. Chce Pan Jezus, żebyśmy byli wyraziści, żebyśmy nadawali światu smak, tak jak sól nadaje smak różnym potrawom, którą do nich dodajemy. To Pan Jezus jest tą naszą solą, która nadaje sens naszemu codziennemu życiu. I można zadać sobie dzisiaj pytanie, czy do swojego życia, wszędzie tam, gdzie żyję na co dzień, w swoim domu, w swojej pracy, czy nadaję i wprowadzam świeżość w moich rozmowach, w słowach, które wychodzą z moich ust, w różnych codziennych spotkaniach. Ale dalej Pan Jezus stwierdza, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Kiedy od tego źródła smaku, sensu naszego życia oddalimy się, to trzeba powrócić do tego źródła, tak by nigdy nie utracić tego smaku soli naszego życia.
W pierwszym czytaniu, które usłyszeliśmy z drugiego listu do Koryntian, święty Paweł mówi do nas słowa, które moglibyśmy oczywiście odnieść również do dzisiejszego wydarzenia, które przeżywamy w waszej wspólnocie parafialnej, do rocznicy święceń naszego rocznika. Było nas święconych ośmiu dla archidiecezji wrocławskiej, chociaż przy ołtarzu jest nas siedmiu, bo jeden z naszych kolegów przebywa teraz w Rzeszowie i posługuje jako ksiądz w ordynariacie polowym. I w życiu każdego z nas i w sercu każdego z nas wypełniły się te słowa, o których mówi dzisiaj święty Paweł. Bóg mi świadkiem, że w tym, co do was mówię, nie ma równocześnie tak i nie. I to Słowo Boże, które dzisiaj słyszymy, szczególnie dla nas, jest wskazówką do tego, jakie to nasze życie kapłańskie ma być. Każdy z nas jest wezwany do autentyczności, żeby nie było i tak, i nie. W jednym, w innym miejscu Pan Jezus powie, niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. I tutaj na wierzch wychodzi ta wyrazistość życia, ta autentyczność, która będzie się wyrażała czy to w mowie, czy w postawie, czy na modlitwie, czy w naszej codziennej posłudze. Chodzi o konkret życia. Ale nasze ludzkie tak może się dokonać tylko wtedy i tylko dlatego, że to tak wypełniło się w życiu Pana Jezusa, o czym również święty Paweł w swoim liście wspomina. My również w dniu naszych święceń przed trzema laty wypowiedzieliśmy nasze tak Panu Bogu. Może nie dokładnie przez to słowo, ale pamiętacie, bracia, jak równocześnie odpowiadaliśmy z całych sił słowo chcę cztery razy i raz odpowiedzieliśmy chcę z Bożą pomocą. I to chcę rozniosło się po wrocławskiej katedrze, także mury się trzęsły. Wtedy może jeszcze nie zdawaliśmy sobie sprawy, co za tym chcę, co za tym naszym tak się kryje potem w życiu codziennym, ale to nasze tak odkrywamy każdego dnia. Tak na zaproszenie Boga, aby towarzyszyć Mu, aby być blisko Niego, aby Jemu służyć.
I dalej święty Paweł mówi, przez Niego wypowiada się nasze amen Bogu na chwałę. Nasze amen nie tylko księży, ale żony, męża, babci, dziadka, wujka, cioci, córki, syna wypowiada się każdego dnia, kiedy pełnimy wolę Bożą. Kiedy wypowiadamy amen, to chcemy Bogu powiedzieć: przyjmuję, niech się tak stanie, zgadzam się z Twoją wolą. Może na początku jej nie rozumiem i nie potrafię pojąć, ale chcę za Tobą iść. Moje tak ma zawsze przynieść chwałę Bogu, nigdy sobie samemu. I każdy z nas, myślę i mam taką nadzieję, może zaświadczyć, że to amen wypowiadane Panu Bogu nie wydarzyło się tylko tego dnia, w dniu święceń, ale wypowiada się w wielu różnych momentach naszego życia, w wielu różnych sytuacjach, chociaż może czasem po ludzku niezrozumiałych czy nielogicznych, ale zawsze wychodziło to na lepsze. To pójście na pierwszą parafię, to towarzyszenie wspólnotom, to katechizacja w szkole, to pójście do konkretnych ludzi, czy takie zwykłe, codzienne poświęcanie swojego czasu, sił, może nawet i snu na różne działania duszpasterskie. To nasze życiowe amen, niezależnie od tego, jakie powołanie wypełniamy, zawsze wiąże się z ryzykiem, bo nikt z nas nie wie, co za tym amen kryje się dalej. Biskup Maciej Małyga, który był naszym ojcem duchownym, który może już był tutaj w Górze jako biskup, czy jeszcze nie? Już był, więc pewnie większość tutaj z nas miała okazję być na mszy z księdzem biskupem Maciejem. Zawsze powtarzał nam w seminarium, że kapłaństwo jest o wiele trudniejsze niż nam się dzisiaj wydaje i o wiele piękniejsze niż nam się dzisiaj wydaje. I po tych trzech latach, przynajmniej mówię za siebie, mam nadzieję, że mówię za każdego z nas, że każdy z nas się o tym przekonał. Z jednej strony jest o wiele trudniejsze niż w dniu święceń, w dniu prymicji nam się zdawało, bo życie stawia przed nami czasem trudne sytuacje, trudne spotkania, trudne rozmowy, może jakieś małe kryzysy, ale jednocześnie kapłaństwo jest o wiele piękniejsze niż nam się wtedy wydawało, bo tych spotkań, tych wzruszeń, tych różnych niespodziewanych wydarzeń jest o wiele więcej niż można tylko sobie wyobrazić.
A ksiądz rektor w przeddzień święceń powiedział również piękne słowa, które tyczą się każdego z nas. Niech ta msza święta, którą odprawicie, msza prymicyjna, i każda inna msza w waszym życiu będzie jak pierwsza msza, jak ostatnia msza i jak jedyna wasza msza w życiu. Warto sobie zadać pytanie, czy przychodząc tutaj na Eucharystię, tę mszę świętą przeżywam jako swoją jedyną, tak jakby już więcej tych mszy mogło nie być. My w Polsce jesteśmy w komfortowej sytuacji, że przecież księży jest wbrew pozorom dalej wielu. Jest wiele kościołów, wiele parafii, w każdym kościele są codziennie msze święte, w niedzielę jest ich kilka. Często tego daru Eucharystii nie doceniamy. Spowszedniał nam. Może przyszła w naszym życiu rutyna, kiedy przychodzimy na mszę świętą. Ale kiedy sobie te słowa uświadomimy, że ta msza może być moją pierwszą, ostatnią albo jedyną, to serce zacznie zupełnie w innym rytmie bić. W dniu święceń ksiądz biskup, kiedy każdy z nas przyjmował święcenia z jego rąk, namaścił nasze dłonie olejem, olejem krzyżma, tym samym, którym jesteśmy namaszczani podczas naszego chrztu, bierzmowania. Olej, który pięknie pachnie. I w takim żargonie kapłańskim bardzo często między sobą żartujemy, że te nasze oleje może straciły gwarancję, tak jak oleje w samochodach, może te oleje wyschły albo straciły zapach, ale chcemy dzisiaj wspólnie zastanowić się, czym te nasze dłonie namaszczone pachną dzisiaj. Czy pachną Bożymi sprawami, czy wyglądają jak ręce, które jak najczęściej składają się do modlitwy, czy pachną dłońmi gotowymi do służby, do poświęcenia, do ofiary, czy pachną dłońmi, które są gotowe do tego, by dzielić się darem, jaki otrzymaliśmy. A może z drugiej strony, gdzieś na co dzień pachną te dłonie rękoma, które służą sprawom tego świata, własnym interesom, czy może to są dłonie, które są nastawione wyłącznie na branie, na przyjmowanie, dłonie, które są nieskalane wysiłkiem czy ofiarą. I na koniec, o co dzisiaj chcemy prosić Pana Boga wspólnie, wszyscy razem. W psalmie, który przed chwilą wyśpiewaliśmy, usłyszeliśmy słowa: okaż swym sługom pogodne oblicze.
To pogodne oblicze, o którym mówi psalmista, to nic innego jak Boże błogosławieństwo. A kiedy Pan Bóg błogosławi, to On zawsze mówi do nas dobrze, dobrze nam życzy, pochyla się nad nami, by to błogosławieństwo umacniało nasze codzienne życie. I dalej w tym psalmie wysłuchaliśmy słów: umocnij moje kroki Twoim słowem. Gdziekolwiek nas te kroki zaprowadzą, chcemy, aby Pan Bóg nas prowadził swoim słowem, słowem, które nigdy nie zawodzi, które zawsze przychodzi na czas i w odpowiedniej porze. I wreszcie prosimy za psalmistą: okaż Twemu słudze światłość swego oblicza. Pozwól nam, Panie, być Twoim światłem, światłem, które nie jest nasze, ale światłem, które chcemy odbijać od Ciebie. Chcemy nim promieniować wszędzie tam, gdzie mrok i ciemność jeszcze zalegają. I na koniec słowa papieża Leona czternastego, które wypowiedział na swojej pierwszej homilii, na pierwszym kazaniu po wyborze na stolicę Piotrową. Trzeba zniknąć, aby pozostał Chrystus, stać się małym, aby On był poznany i uwielbiony, poświęcić się do końca, aby nikomu nie zabrakło możliwości poznania Go i kochania. Amen.